Maszyna, która pozwala zobaczyć ukrzyżowanie Jezusa? Technologia, o której mówił sam ojciec Pellegrino Ernetti, benedyktyn i znany włoski egzorcysta. W latach 50. miał być częścią tajnego zespołu naukowców i duchownych, którzy skonstruowali chronowizor, urządzenie pozwalające oglądać sceny z przeszłości, rejestrowane jak echo pozostawione przez wydarzenia w czasoprzestrzeni. Czy to możliwe, że czas nie znika, a zostaje zapisany niczym hologram, który tylko trzeba odebrać? Maszyna miała składać się z anten z metali szlachetnych, katod, oscylatorów i specjalnych ekranów. Ernetti twierdził, że widział dzięki niej przemowę Cycerona, a nawet moment śmierci Chrystusa. W 2002 roku włoski dziennik opublikował rzekome zdjęcie Jezusa z chronowizora. Kościół milczał, a Ernetti zmarł, zabierając część tajemnicy do grobu. Ale jeden szczegół intryguje do dziś. W 1988 Watykan wydał oficjalne ostrzeżenie, że używanie maszyn do rejestrowania przeszłości jest grzechem. Pytanie brzmi, po co ostrzegać, jeśli taka technologia nigdy nie istniała?